Rozpoczynamy trzydniowy obchód Triduum Paschalnego, męki, śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. Czas Triduum Paschalnego to szczytowy punkt całego roku liturgicznego. Dla chrześcijan nie ma ważniejszych świąt nad te, które od dziś będziemy przeżywać. Dlatego wzbudźmy w sobie pragnienie owocnego przeżywania tego świętego czasu, w którym uobecnia, i, uobecnia się i dokonuje Pascha naszego Jezusa Chrystusa.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Wielki Czwartek, pamiątka ustanowienia sakramentu Eucharystii i sakramentu kapłaństwa.
Dzień ten będzie dla was dniem pamiętnym i obchodzić go będziecie jako święto dla uczczenia Pana. Po wszystkie pokolenia w tym dniu świętować będziecie na zawsze.
Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym nasz Pan Jezus Chrystus został za nas wydany. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Sprawowaliśmy ostatnią wieczerzę naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyśmy jutro mogli przyjąć do naszych serc Chrystusa męczonego na krzyżu. Przechowamy Najświętszy Sakrament w miejscu adoracji zwanym ciemnicą. Chcemy towarzyszyć naszemu Panu, znieważonemu i, z, i uwięzionemu oraz rozważać na, na, na cichej modlitwie wielkie tajemnice naszego zbawienia. Trwajmy w modlitwie.
W skupieniu i ciszy gromadzimy się w Wielki Piątek na sprawowaniu pamiątki męki i śmierci Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Módlmy się najmilsi do Boga Ojca Wszechmogącego, aby oczyścił świat z wszelkich błędów, odwrócił od nas choroby, głód oddalił, otworzył więzienia, rozerwał kajdany, raczył dać bezpieczeństwo i szczęśliwy powrót podróżującym, zdrowie chorym, a umierających obdarzył zbawieniem.
Teraz następuje niezwykle uroczysty moment. Adoracja krzyża. Tego krzyża, który będąc narzędziem śmierci, stał się znakiem zwycięstwa i naszego zbawienia.
Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata.
Ludu mój ludu, cóż z mocy faraona, a tyś przyrządził Krzyż na me ramiona.
Zgodnie z wielowiekową tradycją na zakończenie liturgii wielkopiątkowej Najświętszy Sakrament zostanie przeniesiony do grobu Pańskiego. W ten sposób Chrystus obecny w nim będzie adorowany aż do liturgii Wigilii Paschalnej. W naszej modlitwie przy Bożym Grobie będziemy odczytywać prawdziwy sens śmierci Chrystusa i oczekiwać na Jego zmartwychwstanie.
Dobranoc, głowo święta Jezusa mojego, któraś była zraniona do mózgu samego. Dobranoc, kwiecie różany, dobranoc, Jezu Kochany, dobranoc. Dobranoc śliczna, Lilia, Jezus, Józef i Maryja, dobranoc. Dobranoc, oczy święte, oczy miłosierne, które były zalane w Ogrójcu niezmiernie. Dobranoc, kwiecie różany, dobranoc, Jezu, kochany, dobranoc. Dobranoc śliczna, Lilia, Jezus, Józef i Maryja, dobranoc.
Dzisiejszego wieczoru wspólnie celebrujemy Wigilię Wielkanocną. Święty Augustyn nazwał Wigilię Wielkanocną matką wszystkich świętych Wigilii. Tradycja Wigilii, czyli czuwania, sięga czasów wyjścia Izraelitów z Egiptu. Jest to noc czuwania na cześć Jahwe. Wierni chrześcijanie natomiast, posłuszni nakazowi Chrystusa, trzymając w rękach zapalone świece, oczekują swojego Pana, aby gdy powróci, zastał ich czuwających.
Światło Chrystusa. Światło Chrystusa. Światło Chrystusa.
Weselcie się już zastępy aniołów w niebie. Weselcie się słudzy Boga. Niechaj zabrzmią dzwony głoszące zbawienie. Gdy Król tak wielki odnosi zwycięstwo. Raduj się, ziemio, opromieniona tak niezmiernym blaskiem, a oświecona jasnością Króla wieków. Poczuj, że wolna jesteś od mroku, co świat okrywa.
Śpiewajcie Panu, bo wielka Jego moc i chwała. On z niewoli zła swój lud ocala. Śpiewajcie Panu, bo wielka Jego moc i chwała. On z niewoli zła swój lud ocala.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Po upływie szabatu, o świcie pierwszego dnia tygodnia, przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. Anioł zaś przemówił do niewiast: wy się nie bójcie, bo wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak powiedział. Najmilsi, z pokorą wzywajmy nad tą wodą łaski Boga Ojca Wszechmogącego, aby ci, którzy przez chrzest narodzą się do nowego życia w Chrystusie, zostali włączeni do grona przybranych dzieci Bożych. Módlmy się także za wszystkich, którzy zostaną ochrzczeni w tę noc zmartwychwstania na całym świecie.
Ziemia się trzęsie.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja, alleluja.
Bogu niech będą dzięki, alleluja, alleluja.